Hej kochani, dziś jest wtorek, a jak wtorek to Mars. Ale ja mam ochotę na Prześwietlamy Gada. Tak mnie naszło dziś, więc prześwietlamy gada ogólnie. Co panoczek myśli? Myśli o zmianach. Myśli o zmianach, ale te zmiany mają go doprowadzić do wybudowania jakiejś przystani, jakiegoś spokoju wewnętrznego. Tak jakby on już chciał to mieć. Panoczek jest dobity, bo chciał tu być może ciebie, być może jeszcze jakąś opcję rozpatrywał, myśli o tobie jako o ciepłej, takiej delikatnej kobiecie. Tylko on tu, ja myślałam, że tu jakaś inna opcja była, a on liczył, że mu się pojawi coś lepszego niż ty. Coś lepszego, bo to miałoby być na jakby jego korzyść. A tutaj dupa. Nic się nie pojawiło. Pan jaki biedny był, taki został. On trochę głupio myśli tak w ogóle. Ale ty możesz pomyśleć lepiej, umówić się do mnie prywatnie na Prześwietlamy Gada, ewentualnie na Rozbieramy Gada, który ujawni całą prawdę o nim. To, czego nie mówi, to, czego się wstydzi, to, czego się obawia, to przede wszystkim, co przed tobą ukrywa. Ten rozkład jest dostępny tylko do końca tego tygodnia, więc pisz na Patrycja Wysocka na Facebooku. Wie, że już ty go przejrzałaś, że on tu już nie może kręcić. On doskonale wie, że ty wiesz, że ty masz wszystko to, czego on chce. I on już tu nie może kręcić, już nie może wywijać, już nie może bzikować. I tutaj no jest na pozycji przegranej. Oczywiście, że tak, stąd może się też pan dystansować. Czy może się odzywać, może się nie odzywać emocjonalnie. Zobaczmy, co panoczek czuje. <clears throat> Przebierał, przebierał i jo, sam został z marzeniami o wielkiej love, o wielkiej miłości. Tylko że tutaj, no, dziura w sercu jest. I stąd on chce tej zmiany. Stąd on chce. Jakąś nadzieję ma. Nadzieję ma, że ty się nie dowiesz o jego podstępie. Czyli o tym, że on gdzieś tam myślał, że coś lepszego może mu się przytrafić.
No, a co lepsze, to on tutaj sam nie do końca czuje, czy on się sam do związku nadaje, bo wie, że musiałby nad sobą tutaj popracować deczko. Deczko nawet. Miłość z jego strony w twoją stronę jest, tylko ona jest taka niedojrzała. Bo on tu chce jakoś coś zrobić, ale nie wie co, nie wie jak. Został z tymi uczuciami sam. Co zamierzasz, panie? Jakie ty masz zamiary? Będzie próbował grać na twoim zrównoważeniu emocjonalnym. I tak dawać ci po troszeczku. Dosłownie. Nie będzie chciał odkrywać wszystkich kart przed tobą, że no, miałem znaleźć lepszą, a tu dupa nie ma, więc ty jesteś najlepsza dla mnie. No, tak sobie chłop wymyślił, że tutaj ci prawdy do końca nie powie. Może być bardziej odważny w wymianie argumentów z tobą. Jak dojdzie tutaj do jakiejś rozmowy, to on będzie dużo bardziej rozmowny, że tak powiem. Bo będzie próbował załagodzić sytuację, pokazać ci halo, halo. Czyli tutaj mamy typowy gaslighting. Gdybyś ty tak nie zrobiła, to ja bym tak nie zrobił. Taki on ma taką strategię sobie obrał. Takie zamiary ma. No i tak to w ogóle będzie ci to tłumaczył, że to nie tak w ogóle wyglądało, to nie tak miało być, ty w ogóle wszystko odwrotnie. I to mogą być te wymiany argumentów, o których mówiłam. Jakieś rady dla ciebie. Moja droga. I teraz masz do wyboru. Albo tutaj będziesz szukać panoczka sobie do związku. Inaczej. Jeszcze inaczej. Jesteś ty bardzo logiczna, która masz przed sobą wybór. Albo chce związku stabilnego, normalnego, albo tutaj będę się tak romansować, że tak powiem. Więc jeśli szukasz związeczku, no to tutaj to dupa. Dupa blada, nic nie pyknie. Natomiast jeśli szukasz z tą buławą, no to on będzie tak wchodził do ciebie połowicznie. I tutaj bawić się chciał będzie. I zostawiał ci taką możliwość posiadania go na chwilę.
Skup się na tym, co on mówi. Bo on mówi pół prawdy. Dosłownie pół prawdy. Dosłownie. Co ja bym chciała? Jakieś karty jeszcze. A, to sobie weźmiemy. Tu sobie weźmiemy. Okej. Zobaczymy, czego ty możesz się po nim jeszcze spodziewać. Że będzie chciał to odbudować, ale to będzie tylko jego maska. Może chcieć przepraszać, tutaj okazywać jakąś zmianę. Trochę cię pompować taką pozytywnością, romantycznymi uczuciami, mówić, jaka to ty inspiracja dla niego jesteś, jak ty w ogóle masz plan na życie. To jest tylko kurwa gierka. To jest tylko jego granie. Tutaj będzie ból, moja droga. Jak ty, no, jest tak, jak ty byś mu... Będzie boleć, no. Będzie boleć. Złamane serducho. No bo on tutaj nie myśli tylko o tobie, on tu chce coś jeszcze. Jakąś babę tu lepszą, więcej, bardziej, jeszcze. Niech się puknie w caban, bambaryła. Dobra, weźmiemy sobie te karty i wam powiem znaki zodiaku. Weźmiemy sobie karty Lewiego. Kabalistyczne. Byk. Waga. Baran. Waga drugi raz. Strzelec. I byk drugi raz. No, bardzo mocno tutaj. Tyle ode mnie. Miłego dnia.